Takie poranki to lubię. Tu jest Lila, cała mokra. Taka piękna mgła. Tak na, widać coś na pięćdziesiąt metrów, może siedemdziesiąt. Uwielbiam takie poranki, uwielbiam mgłę. A tam dalej jest łabędź, ale w tej mgle go nie widać. I te pajęczyny piękne. Coś pięknego. Normalnie człowiek nie zauważa, że jest tyle pajęczyn. A jak opadnie mgła, piękny twór. Takich rzeczy właśnie na co dzień nie zauważamy. Żyjemy szybko, w stresie. Takich rzeczy nie zauważamy. Człowiek nie potrafi się zatrzymać, nie potrafi podziwiać piękna przyrody. A taka mgła naprawdę bardzo rzadko się trafia. Przynajmniej tutaj u mnie. Co roku latem o godzinie szóstej, siódmej nad tym jeziorem taka mgła była. W tym roku trafiłam raz. Teraz mamy w zasadzie koniec października. To coś niesamowitego. Piękne widoki. Już przestaje być widać tu trawę, obok której żeśmy przechodzili. Dlaczego to nagrywam? Bo za kilka tygodni, może miesięcy wrócę do tego filmu sama. Obejrzę go i przypomnę sobie ten moment.
Czysto, świeżo. Co prawda słychać w oddali auta, bo blisko jest droga. Ale i tak coś niesamowitego. Słychać też ptaszki w oddali, kaczki, łabędzie. Szkoda, że nie widać. Ty się też zatrzymaj. Nie pędź, nie biegnij, nie spiesz się. Nie żyj w stresie. Ryba skoczyła, a w oddali słychać kaczuszkę. Krótki film, w zasadzie bez żadnego konkretnego tematu. Czysty energetycznie. Tylko po to, żeby podzielić się z wami tym, co w tej chwili widzę. Piękna złota jesień. Takie dni uwielbiam. Coś niesamowitego. Życzę wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.